Dokładnie dwa dni temu, zaczynając od jednego grosza, musiałem uzbierać pieniądze na przetrwanie tych wszystkich dni, między innymi na nocleg czy na jedzenie oraz przede wszystkim na to, żeby dzisiaj, trzeciego dnia, móc pojechać nad polskie morze, żeby spędzić tam najlepsze wakacje życia. Dobra, to już nudne, każdy wie, o co chodzi. Chyba że nie oglądałeś poprzednich filmów, to nie wiesz, o co chodzi. No i żeby dowiedzieć się, ile zebrałem pieniędzy w poszczególne dni i jak to wszystko mi się udało, zobacz poprzednie filmy. Po ponad sześciogodzinnej ciężkiej podróży, nic nie spałem, bo nie było już wolnych miejsc w pociągu i jechałem na podłodze, dojechałem w końcu do miejsca, do którego zmierzałem przez te wszystkie dni. To do jakiego konkretnie miejsca powiem wam później, bo idzie za tym dość Ale jeszcze chwilę was przytrzymam w niepewności, a co?
Ciekawa historia bardzo.
No w sumie nie macie nic do zrobienia, bo tak ten film zrobiłem, że jeszcze nie wiecie. Musimy zacząć od początku, bo faktycznie pierwsze, co chciałem zrobić po przyjechaniu tutaj, to dotknąć morza i zrobić taki fajny montaż. Powiedzcie, że fajnie wyszedł, dobra? Ale w rzeczywistości wyglądało to trochę inaczej.
I znalazłem na ziemi tego kurtosza. To jest kurtosz? Czy jak to się nazywa? No, a tak serio to znajomą spotkałem, która pracuje w budce, gdzie takie coś robią i dostałem za darmo, więc nie odmawiam. Fajne. Jak taka słodka buła smakuje. Tak sobie stoję i jem i tak zacząłem się zastanawiać. W sumie nie lubię jedzenia, które bardzo brudzi. I... He, fajnie, fajnie, że zmieniłem koszulkę, żeby mieć czystą. Myślę, że dzisiaj nic nie będę musiał jeść, bo właśnie szedł taki gościu, co rozdawał próbki lodów, takie o, tyci gryzki i zgarnąłem sobie dwa. Energia moja kaloryczna, zapotrze- zapotrzebowanie wartości odżywczych już będę miał uzupełnione całe. Za darmo. Nie spodziewałem się, że to będzie tak wyglądać. Inaczej sobie wyobrażałem plażę. Ludzie się rozbijają dosłownie przy wodzie nawet. Cyk. Dobrze mnie widać? Chyba mnie dobrze widać. Jestem już nad morzem. Wszystko się udało. Dojechałem jakoś po dziesiątej. Między dziesiątą a jedenastą byłem już tutaj, bo przyjechałem właśnie do... Jestem strasznie zmęczony generalnie, bo w pociągu też praktycznie nic nie spałem, bo połowa pociągu jechała do Mielna, a druga połowa jechała do na Woodstock.
Ale czekajcie, muszę wam to zaprezentować, żebyście lepiej mogli sobie wyobrazić, jak może wyglądać podróż pociągiem, w którym połowa ludzi jedzie do Mielna, powtórzę jeszcze raz, do Mielna, a druga połowa na Woodstock. Kojarzycie taki mem z pociągiem, co jechał i muzyka w nim grała i ludzie się bawili? No to było coś znacznie więcej niż ten jadący pociąg. Ja próbowałem zasnąć na podłodze, oczywiście nie miałem poduszki, a wokół mnie działo się coś takiego. I jeszcze coś takiego. No i nie zapomnijmy o tym. Było jeszcze tak.
A na koniec... Ale ogólnie jakby co, to nic nie mam do tych ludzi, bo nawet mnie rozpoznali, tak podsłuchałem i mówili innym, że nie, nie budź, bo tutaj odpoczywa ziomek ze sto dziesięć procent. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich, których wtedy widziałem lub nie, ale oni mnie widzieli.
No i oczywiście miejsc wolnych nie było do siedzenia. Na ostatnią godzinkę znalazłem wolny przedział i chwilę się tam zdrzemnąłem. No i mam pewien pomysł na te pieniądze, które mi zostały z wczoraj, jak je dzisiaj wykorzystać, ale to zobaczycie zaraz. Tak, to był mój plan. Ale uważam, że to dobra inwestycja, żebym nie był taki śpiący, bo naprawdę padam, padam trochę na ryj. siedem pięćdziesiąt, czaisz? Ale wziąłem na szczęście ten, gratisy. Gorzkie.
W tym momencie idąc na plażę zauważyłem pana nagrywającego dla jakiejś telewizji i stwierdziłem, że jako giga zabawny koleś muszę zrobić coś w tle, gdy będą nagrywać. Ale niestety nie zdążyłem, bo odeszli w tym samym momencie, w którym zacząłem do nich podchodzić. Więc poszedłem za nimi i podjąłem drugą próbę. Podczas gdy ten pan mówił do kamery, stwierdziłem, że przejdę w tle z telefonem, na którym będzie napis mój Instagram to Karol Zdeba. Ta. Ale żeby tego było mało, stwierdziłem, że za wszelką cenę muszę wziąć udział w wywiadzie, który ten pan przeprowadzał. I stanąłem tak w tle, czekałem, aż mnie zagadają sami. No. Na szczęście w końcu udało mi się ich złapać i chwilkę porozmawialiśmy.
Pokonałeś prawie całą Polskę tylko po to, żeby przez kilka godzin być w Ustce. Tak, tak.
No i wydało się, tak, przyjechałem do Ustki, ten pan ze mnie to wydusił. Muszę was przeprosić, bo ta ciekawa historia wiązała się z innym miejscem, do którego docelowo miałem pojechać, ale w międzyczasie zadecydowałem, że udam się tutaj do Ustki, bo miałem bezpośredni pociąg i było łatwiej mi się tu dostać. Eee, także nie jest to żadna ciekawa historia.
A dlaczego Ustka?
To jest dobre pytanie. Sam nie wiem, ale w zasadzie niedaleko moja dziewczyna mieszka. Tutaj, że tak powiem, yy... kojarzy mi się po prostu to miejsce z nią bardzo, także... Jezu. Dziwnie, w sensie myślałem, że się spalę totalnie i że jakąś głupotę powiem, że będę próbował być śmieszny. Że powiem, jakiś był tu taki Paweł na rowerze, odpuściłem sobie. I dobrze. Dobra, fajnie, nowych widzów zbieram. Ale fajowo, miło mi strasznie. Dzięki serdecznie.
Czekaj, sól ci jeszcze dam. Masz miłego.
Dzięki śliczny stary. Miłego dzionka.
Dzięki.
Pewien ziomal, który chodzi po plaży i wiecie, sprzedają popcorn, gotowana kukurydza i tak krzyczą, zaczął krzyczeć sto dziesięć procent. Okazało się, że widz i dał mi kolbę, także fajowo.
Jeszcze się wtrącę na momencik, bo w tym dniu stwierdziłem, że bez sensu będzie poświęcać znowu tyle godzin na zbieranie jak największej liczby pieniędzy, kiedy już w zasadzie dotarłem do celu i chciałem sprawdzić, co uda mi się zrobić za pozostałą liczbę pieniędzy. W końcu miały to być najlepsze wakacje.
Mam budżet dwadzieścia sześć złotych pięćdziesiąt siedem groszy.
Zrób ten, ja daję dziewiętnaście, ty dajesz dychę.
Dobra, super.
dziewiętnaście tam samo ciebie dam.
Dorzucam kukurydzę z solą.
Nie, zabierz.
Witamy.
Tutaj?
Tak, na środku.
Dobra, to ja bym zdjęła naszyjnik na twoim miejscu.
Zdjęła całkowicie?
No, żeby...
Ja bym zdjął, nie zdjął. A Polita? Jak ja się babci pokażę. Chodź gdzie indziej.
osiemnaście złotych.
Dwuosobowy osiem... Łe. Woohoo! Boże, ale cringe mnie złapał całkowicie. Zaczepiłem się. Kurde, pomocy.
Poczekaj.
Mam żeton na jeden zjazd, kosztował pięć złotych i jadę z tego. Nikt jeszcze z tego nie widziałem, żeby zjeżdżał, to jest zajebiście wysokie. Muszę ci zadać jedno pytanie. Czy widziałeś kiedykolwiek większą, bardziej wysoką, bardziej ekstremalną, bardziej morderczą atrakcję dla dzieci? Dmuchaną atrakcję dla dzieci? To wyglądało tak, jakbym nie chciał stamtąd zjeżdżać, a jednocześnie idę właśnie stamtąd zjechać. I zupełnie nikt wcześniej na tym nie zjeżdżał, nie dziwię się. Istnieje nawet szansa, że mógłbym być pierwszym człowiekiem na świecie, który odważył się stamtąd zjechać. No może pierwszym w tym przedziale wiekowym. Serio, mam wrażenie, że tego teraz tak nie widać, ale to było ogromne. Co najmniej trzydzieści metrów. Dobra, może źle oszacowałem, ale według moich obliczeń wynika, że mogło to mieć wysokość co najmniej sześciu prawdziwych mężczyzn, nieustraszonych, dodatkowo przy tym ładnie wyglądających, schludnych, porządnych. Ty, ja myślałem, że to jest bardziej ekstremalne. Ty. Nie no, wyglądało na groźniejsze znacznie bardziej. A jeszcze mam lęk wysokości duży. Czy to było warte tego? Nie. Resztę czasu... Resztę czasu... Resztę czasu... Resztę cza... Resztę czasu, który mi został w tym dniu, spędziłem jeszcze bawiąc się w piasku, nagrywając mewy i stojąc w wodzie. Po czym udałem się już do pociągu powrotnego do Wrocławia, żeby nagrać podsumowanie tych wszystkich dni, ale zepsuło mi się wejście na mikrofon, więc dogrywam to teraz.
Ja już jestem w pociągu, ale mam brudne okulary.
Powrotny bilet do domu kupiłem już za swoje własne pieniądze, bo zostało mi pięćdziesiąt siedem groszy. Bardzo fajnie też uważam, że udało mi się spędzić cały ten czas. Poznałem i spotkałem strasznie dużo super ludzi. W zasadzie bez was te filmy by się nie udały. Mogłem normalnie jeść, spać w łóżku w pierwszy dzień. Mogłem dojechać nad to morze i spędzić bardzo fajnie czas dzięki wam, kiedy w zasadzie wcześniej Przed nagrywaniem nie sądziłem, że to aż tak fajnie wyjdzie. Dziękuję jeszcze raz każdemu, kogo spotkałem podczas tych trzech dni. Dobra, koniec tego słodzenia, już co za dużo to niezdrowo. Dziękuję jeszcze raz serdecznie i trzymajcie się. Dziwnie się żegnam w taki sposób.